Siostra Anna Maria Pudełko, Apostolinka. Sercem słuchająca. Komentarz do niedzielnej liturgii Słowa.
Z Ewangelii według świętego Jana. Jan stał wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: Oto Baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówi, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za nim, rzekł do nich: Czego szukacie? Oni odpowiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: Chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. A było to około godziny 10. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: Znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa, i przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy na niego, powiedział: Ty jesteś Szymon, syn Jana. Ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Rozpoczynamy rok liturgiczny w okresie zwykłym. Rozpoczęliśmy go już adwentem, okresem Bożego Narodzenia, i teraz zaczyna się czas roku, który nazywamy zwykłym, codziennym, a jednocześnie jest on tak bardzo niezwykły, ponieważ wciąż na nowo spotykamy Jezusa w Jego tajemnicach. Widzimy Jana, który stoi ze swoimi uczniami. Jan widzi Jezusa i jego serce jest porwane gorącą miłością, zachwytem i wypowiada tajemnicę tożsamości Jezusa. Oto Baranek Boży. Jak to musiał powiedzieć Jan, że ci dwaj uczniowie mieli odwagę zostawić swojego rabbiego, nauczyciela, którym był chrzciciel, i poszli za Jezusem. Urzekająca jest ta scena. Spróbujmy sobie wyobrazić, Jezus spokojnie idzie, a ci dwaj trochę w oddaleniu, może cicho, a może przekomarzają się, który zacznie, który co powie i w ogóle od czego rozpocząć ten dialog i co powiedzieć Jezusowi. I nagle Jezus się odwraca i nagle widzą Jego twarz i Jego wzrok. Ich oczy się spotykają.
I to pytanie, czego szukacie? I dziś to pytanie Jezus stawia każdemu z nas. Czego szukasz w twoim życiu? Czy w ogóle szukasz czegokolwiek? Czy jesteś człowiekiem, który ma jakieś pragnienia, jakieś dążenia? Czy żyjesz tylko tak po prostu z dnia na dzień? Oni pozwalają zaskoczyć się temu pytaniu i mówią: nauczycielu, gdzie mieszkasz? Dosłownie, gdzie przebywasz? Moglibyśmy też troszeczkę sparafrazować. Pokaż nam, kim jesteś, bo tam, gdzie mieszkasz, tak jak żyjesz, tak pokażesz nam swoją tajemnicę. Jezus jest otwarty, Jezus chce dać się poznać. Chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka, i tego dnia pozostali u niego. I było to tak ważne spotkanie, że Jan zapamiętał godzinę. Jednym z tych dwóch uczniów jest Andrzej, brat Szymona. I Andrzej pokazuje nam coś ogromnie ważnego, że kiedy naprawdę spotykamy Jezusa, kiedy pozwalamy, aby Jego miłość dotknęła Jego serca, aby Jezus wejrzał w naszą duszę, nie możemy tego zatrzymać dla siebie. I Andrzej pełen entuzjazmu idzie do swojego brata i przyprowadza go do Jezusa. I znowu Jezus spogląda na Piotra i obdarza go spojrzeniem pełnym miłości. Ty jesteś Szymon, syn Jana, ale ty będziesz nazywał się Kefas. Jezus go spotyka w jego konkretnym ja, w jego tu i teraz, ale mówi mu, kim może się stać dzięki przyjaźni z Jezusem, co wymarzył sobie Ojciec dla niego. I tak jest w życiu każdego z nas. Im bardziej wpuszczamy Jezusa do naszego życia, tym bardziej Jezus mówi nam, kim jesteśmy, kim możemy się stawać dzięki Niemu, kim sobie nas Ojciec wymarzył. Powołanie to nie jest robienie czegoś. Powołanie to jest bycie, bycie kimś, bycie przede wszystkim umiłowanym synem, umiłowaną córką Ojca razem z Jezusem. Czasami nie rozpoznajemy Pana, który nas woła, i potrzebujemy pośredników. Tak było w historii Samuela, o czym usłyszymy w pierwszym czytaniu. Samuel spał w przybytku pańskim, gdzie znajdowała się Arka Przymierza. Wtedy Pan zawołał Samuela, a ten odpowiedział: oto jestem. Potem pobiegł do Helego, mówiąc mu: oto jestem, przecież mnie wołałeś. Heli odrzekł: nie wołałem cię, wróć i połóż się spać. Położył się zatem spać. Lecz Pan powtórzył wołanie: Samuelu. Wstał Samuel i poszedł do Helego, mówiąc: oto jestem, przecież mnie wołałeś.
Odrzekł mu: nie wołałem cię, synu mój, wróć i połóż się spać. Samuel bowiem jeszcze nie znał Pana, a słowo Pańskie nie było mu jeszcze objawione. I znów Pan powtórzył po raz trzeci swe wołanie: Samuelu. Wstał więc i poszedł do Helego, mówiąc: oto jestem, przecież mnie wołałeś. Heli zrozumiał, że to Pan woła chłopca. Rzekł więc Heli do Samuela: idź spać. Gdyby jednak ktoś cię wołał, odpowiedz: mów, Panie, bo sługa twój słucha. Odszedł Samuel, położył się spać na swoim miejscu. Przybył Pan i stanowszy, zawołał jak poprzednim razem: Samuelu, Samuelu. Samuel odpowiedział: mów, bo sługa twój słucha. Samuel dorastał, a Pan był z nim. Nie pozwolił upaść żadnemu jego słowu na ziemię. Ileż to razy Pan przychodzi, ileż to razy przez ciche natchnienia serca, inspiracje czy wydarzenia do nas mówi, a my go nie rozpoznajemy. I wtedy potrzebujemy kogoś z boku, kto nam powie: to jest Pan, zasłuchaj się w to, co do ciebie mówi. Tak jak Piotr potrzebował Andrzeja, by go przyprowadził do Jezusa, tak jak Samuel potrzebował Helego, by nauczył go słuchać Boga. Tak my z jednej strony potrzebujemy świadków wiary, którzy pomogą nam odkrywać Boga obecnego w naszym życiu, ale z drugiej strony my też potrzebujemy innych do Boga prowadzić. Nie możemy tego, co dowiemy się o Bogu, zatrzymać tylko dla siebie. Wiara niedzielona obumiera, zastyga. Im bardziej dzielimy się naszym doświadczeniem wiary, tym bardziej płomień miłości rozpala się w naszych sercach. Odpowiedzią na dar Słowa Bożego jest dzisiaj Psalm 40. Z nadzieją czekałem na Pana, a On pochylił się nade mną. Włożył mi w usta pieśń nową, śpiew dla naszego Boga. Nie chciałeś ofiary krwawej ani z płodów ziemi, lecz otwarłeś mi uszy. Nie żądałeś całopalenia i ofiary za grzechy. Wtedy powiedziałem, oto przychodzę. W zwoju księgi jest o mnie napisane. Radością jest dla mnie pełnić Twoją wolę, mój Boże, a Twoje prawo mieszka w moim sercu. Głosiłem Twą sprawiedliwość w wielkim zgromadzeniu i nie powściągałem warg moich, o czym Ty wiesz, Panie.
Otworzyłeś mi uszy. Aby uwierzyć w miłość, trzeba ją usłyszeć. Aby uwierzyć w miłość, trzeba ją zobaczyć. Dlatego Bóg mówi, dlatego Bóg się objawia. Prośmy dziś o szeroko otwarte uszy, o szeroko otwarte oczy, o szeroko otwarte serca, aby w woli Bożej odkryć naszą najgłębszą radość i największy pokój. Ta radość i ten pokój pozostanie w nas, jeżeli będziemy żyć tą wartością i tą godnością, którą Bóg nas obdarzył. Nasze ciało jest świątynią Boga. Od dnia Chrztu Świętego nasze ciało jest świątynią całej Trójcy. Zakończyliśmy okres Bożego Narodzenia, gdzie kontemplowaliśmy tajemnicę wcielenia, więc może warto w tą niedzielę zastanowić się, jak przeżywamy naszą cielesność, jak traktujemy nasze ciało. O tym przypomina nam w drugim czytaniu z pierwszego listu do Koryntian święty Paweł Apostoł. Bracia, ciało nie jest dla rozpusty, ale dla Pana, a Pan dla ciała. Bóg zaś i Pana wskrzesił i nas również swą mocą wskrzesi. Czyż nie wiecie, że ciała wasze są członkami Chrystusa? Ten zaś, kto łączy się z Panem, jest z Nim jednym duchem. Strzeżcie się rozpusty, bo czyż jakikolwiek grzech popełniony przez człowieka jest poza ciałem? Lecz ja wam mówię, kto grzeszy rozpustą, przeciwko własnemu ciału grzeszy. Czyż nie wiecie, że ciało wasze jest przybytkiem Ducha Świętego, który we was jest, a którego macie od Boga, i że już nie należycie do samych siebie? Za wielką bowiem cenę zostaliście nabyci. Chwalcie więc Boga w waszym ciele. Czyż Bóg, który stworzył człowieka jako istotę duchowo-cielesną, może być przeciw ciału? Nie, żadną miarą. Sam się wcielił. Czyż Kościół, który daje nam w sakramentach słowo i ciało Chrystusa, może być przeciwko ciału? Nie, żadną miarą. Chodzi jednak o to, abyśmy potrafili dobrze i mądrze używać naszego ciała, abyśmy nie tyle koncentrowali się na zakazach i na takim lęku, że co to będzie, jak zgrzeszę, ale abyśmy zachwycili się wartością, godnością, pięknem ciała, które otrzymaliśmy od Boga. To ciało może wyrażać dobroć, miłość, obecność, szacunek, czułość, siłę, wsparcie, pomoc. I to ciało prawdziwie jest komunikacją miłości, gdy staje się darem, gdy niczego nikomu nie odbiera, nie wykrada, nie żebrze o miłość, o uwagę, o przyjemność.
Czystość jest czymś niesamowicie pięknym, ciepłym, płodnym, pogodnym, radosnym, lekkim. Może na nowo warto odkryć wartość pięknej, czystej miłości, która ma odwagę kochać ze wszystkich sił, ale kochać w sposób nowy, w sposób Boży, w sposób ewangeliczny. Gdy patrzymy na Jezusa, On w Ewangeliach jest bardzo bliski, bardzo ciepły, przytula, błogosławi, dotyka, podnosi, ale nigdy nie traktuje nikogo w sposób egoistyczny. Nigdy nikogo dla siebie nie zawłaszcza. I my możemy się stawać tacy jak Jezus, bo On tego pragnie, abyśmy razem z Nim stawali się świątynią Ducha Świętego, aby nasze ciało chwaliło Boga. To jest możliwe. Od nas zależy, na ile otworzymy się na ten dar.